Jesieniara mood. Kocham jesień, serio.
Was machst du?
Herbata.
Czego tak mało? Przecież dla siebie.
Bo idziesz już.
A, a dla mnie nic nie zostało.
Ale idziesz już to. No zostaw gorące! Dzień dobry, dzień dobry. Witam w jesiennym vlogu. Mój pierwszy jesienny vlog. Mega się cieszę, bo za oknem już jest właśnie taka pogoda, że no, że przyjemnie. Przyjemnie będzie w końcu ozdobić ten dom i nie będę się dziwnie czuła, że u mnie na stole leżą dynie, a za oknem jest trzydzieści stopni. E, także w końcu mamy jesień, e, trochę pochmurnie, trochę chłodno, więc idealnie na sweterek, idealnie na herbatkę. No i ozdabiamy, ozdabiamy dom, spędzamy typowy jesienny czas. Musimy jeszcze dokupić parę rzeczy, bo trochę mam ozdób, w sumie brakuje mi tak naprawdę jeszcze yy, dosłownie kilka rzeczy, więc myślę, że dzisiaj się jeszcze wybiorę, dokupię, a jak nie, to po prostu ozdobię tym, co mam i na spokojnie sobie na dniach dokupię jeszcze to, co tam wiem, że mi brakuje. Także teraz razem z Michaśką yy, ogarniamy trochę chatę, a potem ozdabiamy dom. Zaraz Wam pokażę, co kupiłam. Także fajne, fajne rzeczy, oczywiście na moich ulubionych stronach, w ulubionych sklepach. Mm, co prawda, co prawda kupiłam to parę dni wcześniej, ale wrzucę Wam tutaj, żebyście się nabawili takiego jesiennego nastroju ode mnie. Więc połączę troszeczkę, zrobimy taki, taki, taki cofnięcie się troszeczkę w czasie, bo musiałam, słuchajcie, kupić ozdoby wcześniej niż na jesiennym vlogu, te wszystkie, ponieważ zaczęły się w sklepie pojawiać już <laughs> ozdoby świąteczne, więc nie mogłam czekać na typowy jesienny czas pogodowy, tylko kupiłam po prostu ozdoby wcześniej, bo zaraz bym musiała kupować już Mikołaje i bałwany. To jest trochę szaleństwo, żeby we wrześniu już były ozdoby na święta Bożego Narodzenia. Jestem w szoku. No nic, dobra, to widzimy się zaraz i Wam pokażę, co kupiłyśmy, ale w międzyczasie trochę jeszcze posprzątamy. Może coś tam jeszcze w międzyczasie do Was pogadamy. Tak, Michaśka? Michaśka pozdrawia. Proszę zobaczcie, jak grzecznie leży i się bawi. Misio, jesteś misiaczek mamy, tak? I taty? No. Nic, zabieramy się za ogarnianie. O! No co za petarda.
O, gąbki do samochodu, patrz.
Tutaj dyfuzor w kształcie grzybka. Poluję właśnie na takie naczynia z pokrywką w kształcie dynki, ale chciałam przezroczyste, żeby było widać cukierki w środku. Więc chyba na razie nie wezmę, zobaczę w innych sklepach. Domki. Fajne, kurczę. Ale czy tyle potrzebuję? Jezu, masa takich halloweenowych. <laughs> Trochę przesada. Przesadą jest to, zobaczcie. Dział świąteczny. Idealnie właśnie tego szukałam. Mój misiaczek ma taki troszeczkę ostatnio regres snu w dnie. Nie wiem, o co jej chodzi, ale bardzo mało śpi. Ewentualnie na spacerkach. A tak to ciężko ją ululać. Może zaśnie czasami na jakieś pół godzinki. No czasami, no dobra, no nie będę tutaj wyolbrzymiać. No dwa razy dziennie po pół godziny. Nie wiem, czy to normalne, czy to nienormalne. Na pięciomiesięcznego bobaska. Może ząbki, może po prostu coś się dzieje. I tak troszkę mało nam śpi. No, szkoda, szkoda, bo bym chciała sobie czasami może jakiś hotelik obejrzeć. A nie mam kiedy. <laughs> Żartuję. Cieszę się, że cię mam. Nie potrzebuję telewizora. Nie, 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 nie. Wolę ciebie. Jest trzynasta trzydzieści, a Michalina dopiero teraz zasnęła na swoją pierwszą drzemkę. Naprawdę ten regres snu jest ostatnio dość mocny. No i po prostu bawiłyśmy się razem, tak? W tym, w tym czasie, kiedy nie chciała jeszcze spać. Były z trzy próby tak naprawdę u, u, ululania jej i odłożenia. Na mojej piersi przysypiała, ale no staram się, jakby drzemki kontaktowe mamy też, ale no staram się mimo wszystko, żeby spała sobie jednak w łóżeczku, żeby mogła się rozciągać, żeby miała ten komfort ruchów. E, oczywiście jak widzę, że coś jej dolega czy coś, no to śpi na mnie i, i wtedy ją przytulam, ale ogólnie staram się jakby ją odłożyć finalnie, żeby miała miejsce do spania. No i trzy razy próbowałam ją odłożyć i trzy razy się budziła i nie to, że płak czy coś, tylko od razu oczy jak pięć złotych, uśmiech i ona chce się bawić. E, także nie wiem, czy była zmęczona, czy nie była, ale w końcu teraz zasnęła. No i śpi. Także regres jest dość mocny i mogłabym teraz zrobić e, pokaz, co kupiłam ciekawego, ale jest jednak trzynasta trzydzieści, więc muszę zacząć robić jakiś obiad, żeby zjeść, bo staram się jeść jakby, no, te trzy posiłki dziennie, więc nie chcę, żeby nagle zaraz mieć jakiś skok, wiecie, Głodu. <laughs> Wolę już mieć obiad. Także myję dynię, ogarniam i robimy krem z dyni. Także wiążę włosy, myję ręce i zabieram się za zupkę. No. A więc dynia i trochę marcheweczki ląduje w piekarniku. Reszta marchewki będzie w bulionie. No, a więc bulion się gotuje, dynia się piecze i obiad sam się robi. <laughs> Jak się upiecze, to zblendujemy, zrobimy grzanki i mamy obiadek. Także pycha! Polecam wszystkim krem z dyni, zwłaszcza jak się zaczyna ta jesień i jeszcze bardzo, bardzo dużo curry. To jest po prostu must have każdego kremu z dyni. Ja uwielbiam, uwielbiam curry. No i maluszek wstał. czterdzieści minut snu. Mówiłam, że króciutkie te nasze drzemeczki. No nic. Najwidoczniej na razie nie ma potrzeby dłużej snu. Ale jest niestety przez to taka, wiecie, mm, marudna troszeczkę. Jakby czasami się bawi sama ze sobą i jakby jak najbardziej, ale jak nas już przez dłuższą chwilę nie widzi, to już jest troszeczkę płaczu, troszeczkę marudzenia. No nic, takie uroki maluśków, takie uroki. Michańka tu leży na macie, bawi się, widzi mnie, słyszy mnie, więc jest zadowolona. A ja na szybko pokażę Wam, co kupiłam. Ogólnie na wstępie powiem, że nie wiem, nie wyrzucam wszystkiego, co mam i nagle wszystko będzie pomarańczowe i jesienne, więc wcale tego, tych ozdób nie mam. Mam takie po prostu delikatne akcenty, które umilą nam ten czas. I wiem na pewno, że muszę dokupić dwie rzeczy, żeby tak w pełni wykorzystać jakby tą moją wyobraźnię. No klasycznie oczywiście zawsze tematycznie na zimę są zimowe, na wiosnę są kwiaty, lato również w jakichś kwiatach, a na jesień ściereczki kuchenne w dymki, listki i tak dalej. To już jest uprane, dlatego tak tutaj mam. I tak samo klasycznie pościel jesienna, również już uprana, żeby pięknie nam pachniała, czekała sobie na kolejną jesień. Także mamy to i będziemy zaraz też owlekać. I właśnie jeżeli jestem przy pościeli, to muszę dokupić dwie takie poszewki pomarańczowe bądź białe na małe poduszeczki, które mamy na łóżku, bo zapomniałam. E, więc jeżeli chodzi o poszewki, to mam takie poszewki Hello Pumpkin, e, pomarańczową w białe dynki i taką troszeczkę jeszcze inną poszewkę na duże poduszki, które mam na kanapie. Mam dwie, więc muszę zobaczyć, które nałożę i będę miała jedną po prostu na zmianę, jakby coś się ubrudziło. Ojoj, ojoj, co to za marudzenie? Przecież jest tu mama. Wow! Chwilkę.
Dobra, dałam jej inną zabawkę, może się popatrzy. Na stolik podkładki, wdynki. I tutaj mój ulubiony zakup z Sheina. Case! Case jesieniarki. Mamy tutaj, słuchajcie, pumpkinową kawkę, cynamonki, dynki. No, czy to nie jest superanckie? No jest. Także zaraz nakładamy na telefona. Tutaj bieżniczek. Mały obrusik na, znaczy się bieżnik na mój mały stolik, więc jest jak obrusik na mój stolik. Pomysłowe. Również dynki, taki brązowy akcencik, bo teraz mam kwiaty. Tutaj, patrzcie, dynki dekoracyjne i nie kupione. Nie kupicie takich, bardzo mi przykro, ponieważ ja dostałam prosto z ogródka mojej teściowej. Także <laughs> chcielibyście. Nie polecę niestety. Do tej pory tamten bieżniczek i poszewki zamówiłam bodajże pewnie na Sheinie. E, tak samo kejsik. Mój ulubiony sklep, jeżeli chodzi o mm, jakieś ozdoby. E, tutaj co mam? Mam świeczuszkę z taką dyńką i to kupiłam w Pepco. Pięknie pachnie. Przepięknie. E, co jeszcze kupiłam w Pepco? Kupiłam woski do, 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 zapomniałam nazwy, do kominka. Te woski kosztowały osiem złotych i tutaj mamy po prostu dużo takich jakichś kształtów jesiennych. Liście, dynki, grzybki. Bardzo um, fajnie wygląda. A zobaczymy, jak będzie pachnieć. Ale przez opakowanie już czuć. A świeczka, bo nie powiedziałam, kosztowała siedem złotych. E, co jeszcze kupiłam w Pepco? Nic? Hmm. Myślałam, że coś jeszcze. Dobra, nieistotne. W Actionie kupiłam, to widzieliście na przebitkach, albo nawet o nim mówiłam, dyfuzor w kształcie grzybka. Jest to, słuchajcie, zapach... Dyfuzor trzcinowy o zapachu wanilii i brzoskwini. E, bardzo ładny. A ja nie lubię wydawać nie wiadomo ile pieniędzy na duperele na chatę, więc takie duperele najczęściej kupuję właśnie w Action, Pepco bądź w Sinsay Home, bądź na Sheinie. E, nie lubię wydawać pieniędzy niepotrzebnie. Wiem, że to jest trochę niepotrzebne dla na przykład mojego męża, <laughs> ale ja uwielbiam mieć dekoracje, także nie, po prostu nie przepłacam. O, w ten sposób powiem. Ale że to jest niepotrzebne dla niektórych, rozumiem. To jeszcze kupiłam w Pepco. Kosztowała całe dziesięć złotych, a jest mega cute. Mega cute. Takie malutkie dynki pomarańczowe, superanckie.
Co tu jeszcze mam? A, to kupiłam na Sheinie, to jest taka trawa. I właśnie y, tą trawę jak rozłożę, bo na lato mam takie mm, różowo-białe, teraz kupiłam takie bardziej mm, w kolorach e, właśnie jesiennych, ale do tego właśnie chcę jeszcze dokupić takie, wiecie, pomarańczowe e, gałązki. E, więc tak, to kupiłam jeszcze na Sheinie. Tutaj kupiłam ostatnio w Ikei, jak byłam. E, jak to się nazywa? Nazywa? Taki zapachowe, wiecie, co się tak rozwala na jakimś takim stroiku. I tak, tak jak wącham, to właśnie taką jesienią czuję, więc sobie wzięłam i nie pamiętam, ile to kosztowało, ale obstawiam, że około pięć złotych, bo mniej więcej bym nie zapłaciła. Oj, oj, oj. I teraz Sinsay jeszcze Wam pokażę, co kupiłam w Sinsay. Kupiłam ten talerz. E, bardziej Miśko przewróciła się na brzuch i sobie wzięła zabawkę i coś sobie marudzi. To po co się przewracasz? Nie kupiłam tego do jedzenia. Kupiłam jeden tak ozdobny bardziej. Może położę to właśnie przy tych bukiecie takim jesiennym i tutaj sobie położę czy to, czy to świecące, czy jakąś malutką świeczkę, tak bardziej ozdobnie. Jeszcze ogólnie nie wiem, gdzie ja to poukładam, ale takie mam myśli. Kupiłam oczywiście dwa pumpkinowe kubeczki. Ten jest Hello Pumpkin, ma tutaj taką dyńkę, także zaraz yy, zrobię sobie w nią kawkę, jak obmyję, umyję i nagram TikToka y, Mamy Gadamy przy kawie. Zapraszam na mojego TikToka. Wymyśliłam taką fajną serię na dwuminutowe filmiki, gdzie gadam o jakichś takich moich rozterkach i zapraszam Was również do wyrażenia opinii. Także tutaj pojawi się nazwa mojego TikToka i Instagrama. Zapraszam serdecznie. No i drugi, taki bardziej klasyczny kubeczek. Będziemy mieli takie dwa jesienne kubki, bo chyba właśnie nie miałam żadnego, wiecie, jesiennego. Rok temu żadnego nie kupiłam. Piłam z takich klasycznych. A wiem, z jakich piłam rok temu. Rok temu mieliśmy fazę, bo byliśmy rok po ślubie, więc cały czas królują, królują do tej pory nawet u nas kubki z napisem cudowna żona, cudowny mąż. Więc takich piłam na jesieni. A teraz mam takie dwa. Podzielę się z moim mężem, bo nie będę taka. Także będę nam robiła kawki w takim. Ten kosztował dyszkę w Sinsayu, a ten był droższy, bo szesnaście złotych. No ale wzięłam. I mój zakup, którego szukałam i mega się jaram, to jest dynia przezroczysta, którą zamierzam po prostu wypełnić jakimiś e, cukierasami. E, jeszcze nie wiem jakimi, muszę pójść do Dino i kupić, bo tam są fajne na wagę. E, także taka fajna dynka, bo widziałam bardzo dużo dyni, ale wszystkie te dynie były, wiecie, w takich kolorach e, i za-, zabudowane te kolory, wiecie, jakby, że nie było widać, co jest w środku. A ja właśnie chciałam, żeby ona była przezroczysta, żeby było widać te cukieraski i żebyśmy ćwiczyli silną wolę, bo przecież miałam się odchudzać, ale chyba jesień jednak nam nie pomoże w tym.
I ona, słuchajcie, kosztowała całe dwadzieścia złotych. Mam nadzieję, że mój mąż nie będzie oglądał tego vloga, bo mi zaraz wyliczy, <laughs> jak przywalam pieniądze na głupoty. Żartuję oczywiście, nie zabrania mi robić zakupów, ale się śmieję z niego, bo on totalnie nie lubi takich pierdół i zawsze jak ozdobię dom i mówię, co ja zmieniłam, co ci się podoba, to on tak wtedy dopiero zauważy, a tak to potrafi tydzień, słuchajcie, nie widzieć ozdób w domu. Ach ci faceci, ach ci faceci. Dobra, czy tyle rzeczy? Tyle. No mówiłam, że niedużo. Niedużo, Michaśka. Zajmie nam to pięć minut, żeby to gdzieś ułożyć. Hej! Tak? E, dziękuję za ten haul. Jak już poukładam wszystko, e, to Wam wrzucę przybitki, jak to ułożyłam. Także wyczekujcie. A więc proszę, mój kremik z dyni z grzankami i szczypioreczkiem. Michalina <laughs> bawiąca się, więc mogę w spokoju zjeść mój pierwszy jesienny obiadek. Miśka już zasnęła, a ja właśnie wzięłam prysznic i teraz robię pielęgnację. I koniec tego jesiennego dnia. Już zostało nam tylko leżeć na kanapie i pić herbatę. Chciałam jeszcze, zanim się pożegnam, powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz, a mianowicie mój mąż wrócił do domu z pracy i zauważył ozdoby jesienne i powiedział: wow, fajnie. Rozumiecie to? Sam z siebie. Więc odwołuję wszystko, co wcześniej mówiłam. <laughs> Mój mąż jednak lubi ozdoby. Tyle lat razem spowodowało, że się nauczył. Dobra, ja idę dalej się pielęgnować i potem odpoczywać. A Wam życzę miłego dnia, wieczoru, poranka. Nie wiem, kiedy będziecie to oglądać, ale mam nadzieję, że bardzo Wam się podobało. Jeżeli tak, to zapraszam do zostawienia subskrypcji. Dzięki jeszcze raz. Pa!